Kurwa, widziałem dosłownie milimetr jego głowy, nie? Kurwa, zjebałem. Ale twoja postać dziwnie gada.
Co?
Inny głos ma twoja postać niż moja.
No, bo ja mówię, ja ją kupowałem, jak była ta operacja i były postacie do wyboru. I za punkty z operacji, tam się robiło misję, dostawałeś punkty i za te punkty kupowałeś te skiny, właśnie postacie, kupiłem z tą postać. Patrz, u- nauczę tego flesza, patrz. I wychodzisz, nie?
U, o kurwa.
I wychodzisz, nie mają mleko.
<laughs> What the fuck? What the fuck?
Mm.
Jezus Maria. To się lepiej ogląda niż mecze jakieś Virtus Pro, kurwa.
A, dziękuję bardzo, dziękuję.
Ja pierdolę, co to było, ty?
Dzięki, stary.
Kurwa.